Trzeba po 2 cm odjąć, czyli 380 powinno to być.
Tak bywa, jeśli ktoś nie wie, od czego zacząć.
Kable.
Zdaje się, że pan widzi taką listwę pierwszy raz. Padł przed listwą na kolana i próbuje ustalić, co z tym czarnym elementem z innej planety.
Nie, no ale to nie wolno tak robić, no zniszczy te listwy. Nie, nie. Nie. Nie.
Pan nie słyszy rozpaczliwego wołania Darka. Listwa nadaje się do kosza. Listwa do góry nogami, na lewą stronę. Wiertło kręci się odwrotnie. Niech ktoś zatrzyma tę karuzelę.
Powiem to najprościej, jak się da. Czarna listwa montażowa idzie do ściany, a biała to maskownica.